Cześć, tu Maria Sobczyk, prowadzę żłobki przedszkola Małe Cuda w Krakowie. Dzięki aplikacji LiveKid moje życie wzbogaciło się o kilka dodatkowych godzin czasu w ciągu doby. Wstawianie ogłoszeń dla rodziców i bezpośredni kontakt z nimi zajmuje naprawdę kilka chwil. Tutaj sobie wchodzę w aplikację, znajduję ogłoszenia, dodaję nowe i jestem gotowa pisać. Ogłoszenia możemy sobie wrzucić do dedykowanej grupy bądź kilku grup, co też jest super i usprawnia. Można dodać załączniki, czyli jeżeli mamy jakieś pliki, jakieś zdjęcia, możemy sobie przypiąć do tego ogłoszenia, przypięcie na początek listy, żeby być pewnym, żeby rodzice, że wszyscy rodzice to odczytają, zobaczą i można też uruchomić komentarze, więc jeżeli rodzice chcą o coś dopytać, też bardzo fajna opcja. Publikuj.